Okej, mamy czwartą trzydzieści trzy. Jesteśmy po śniadaniu, spakowani i zaraz ruszamy w y, przynajmniej dwunastogodzinną wędrówkę, a może i czternasto albo piętnasto, szesnastogodzinną. W sumie szesnasta do dwudziestej mamy. Tak na dobrą sprawę to idziemy gdzieś tam.
Ale czemu by nie iść naokoło?
O, na tamten szczyt, który wydaje się strasznie lichy na tym nagraniu. Na wschód niestety nie zdążymy. Na zachód może się wyrobimy. <laughs> Gdzieś. Tak, ej, w sumie?
No.
Z tego Ornaku na przykład, nie?
No gdzie? To sobie musielibyśmy tam siedzieć.
Ja, ale fajnie! My jeszcze mamy dwie godziny na Iwaniacką, na Ornak. Ja, fajnie.
Dotarliśmy na Grzesia i właśnie z niego schodzimy. Jest tam z tyłu. Chyba nie widać. A teraz... Teraz zmierzamy na Rakoń, a następnie na Wołowiec. Wejście będzie na pewno trudne. Z moim samopoczuciem fizycznym obecnie będzie to na pewno trudne. No ale cóż, no, może jakoś damy radę. A tymczasem Alicja gdzieś poszła tam w przód. O, tam ją widać, tam z przodu. Ale chyba jej nie dogonimy. Chodzi za szybko ostatnio. Musi na mnie poczekać.
Nikt nie wie, co to jest i po co to jest. I czy to się je, ale ludzie to zbierają. Więc albo masowo trują swoich rodaków, albo to się je. Tu jest pięknie.
Takie fajne te kępy są.
No. Pufy. <laughs>
Jest to coś z pufa?
Yy, kwasy tłuszczowe yy, nienasycone.
Nie. Wiele jest.
Wielonienasycone.
Polyunsaturated fatty.
A piękne są i Rakoń piękny, tanap.
I tak od trzydziestu minut. Albo bardziej od trzech, czterech godzin. Jak my to zobaczyli, to musieliśmy się zdrzemnąć. Półtorej godziny. Tu. I wciąż nie czujemy się na siłach. O, ale tam fajnie chmurka sobie idzie po tym grzbiecie. Dobra, to podejście jest straszne, naprawdę. Jeżeli tego nie widać w kamerce, proszę uwierzyć, że jest straszne. Bardzo strome i bardzo zygzakowate i trzeba zejść bardzo na dół. I to jest bardzo daleko, bo ludzie są malutcy. I to jest na ten, na... <clears throat> Na jaki to jest szczyt?
Jarząbski Wierch.
Kończysty. Aha, Jarząbski. I no stop. I wszystko mnie boli, chce mi się spać. Ale to jest pięknie. To nas trzyma. Idziemy. Aha. Czyli zaczynamy. Gotowy? Jak bardzo nie jesteś gotowy? Bardzo, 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 czy może bardzo, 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 bardzo? Nie chcę zapeszać, ani, no nie wiem, wprowadzać jakiś yy, grobowy nastrój, ale uważam, tak myślę, tak mi się wydaje, że to podejście jest gorsze niż na Wołowiec.
No nie wiem, są takie schodki fajne jakieś zrobione.
Jakie schodki?
No i widzisz?
O Boże, schodki. Uwielbiam schodki w górach.
Schodki najgorsze.
<laughs> To jest najlepsze, <laughs> kiedy mogę wejść po schodkach przez godzinę. Poza tym nie wiem, czy widać moje spierzchnięte już usta, ale jestem tak wysuszona.
I czas jak jedziemy później.
No dobra, może jakoś to pójdzie. Nie no, ja zawracam. Idę na skuśkę tu do schroniska.
No Jezu, to było straszne. A przyszliśmy stamtąd. Tędy, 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 tędy. Tam, na Rakoń z tyłu, na Wołowiec. I tu. Droga na Jarząbczy okazała się na tyle niefajna, że akurat na niej zabrakło nam wody. I poprosiliśmy panów Słowaków o, o ciupeńkę wody. Panowie nam z miłą chęcią użyczyli wody więcej, bo oczywiście trochę wypiliśmy. I dali jeden wspaniały gratis. Kochanie,
Tak? Tu. Ja no to gratis.
szybko pij. O,
Mm, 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 mm. Mm, jeszcze lepszego piwa nie piłem. Takie z Biedry za złoty dziewięćdziesiąt.
no. Ostatni raz podsumowanie. Schronisko gdzieś tam. Potem pyk, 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 pyk na Grzesia. Z Grzesia pyk, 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 pyk. Tam na Rakoń. Z Rakonia pyk, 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 Wołowiec. Z Wołowca pyk, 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 tam w dół, tu na coś tam, coś tam. No name, Jarząbcze Sedlo i na Jarząbczy Wierch. A teraz pyk, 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 pyk na ko kończysty, kończysty, jeszcze Orla to nie tutaj.
Koźwier. Kończysty.
Pyk, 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 pyk na Starobociański, Starorobociański i mi nie, jest tak, tak daleko i tak wielkie, że oto Starorobociański i tam w dół na Halę Ornak.
Starorobociański. Nie ty chciał, kurwa. Że szkoda gadać.
Dwie ciekawostki. Tu mamy Bystrą, Błyszcz i Bystra. Tam mamy Trzydniowiański, na którym wczoraj byliśmy. Kończysty Wierch. Wołowiec byliśmy, Jarząbczy byliśmy, Starobociański będziemy, Trzydniowiański byliśmy, Grześ byliśmy. Całe Tatry schodziliśmy dzisiaj. Zachodnie. Tam ostatni na dzień dzisiejszy i, i potem gdzieś tam w dół. A tam na górze czekają na nas dwie takie dzióbeczki. Patrzą się, jak wchodzimy. Zainteresowane.
A tabliczki nie ma. Zachód Siwej Przełęczy zdążyliśmy. Ja, ale fajnie. Ostatni szczyt. I teraz już zejść. Tam jeszcze w górę. Trochę my oszukali. <laughs> Tam to jednak nie było ostatnim szczytem. To było jakieś w ogóle przejście skaliste, które było tak masakryczne. A Ornak mamy tutaj, a my znaleźliśmy taką ścieżkę, która idzie sobie tutaj obok i liczymy na to, że ją, nią obejdziemy Ornak, bo na pewno już potem tam jest w dół, bo już się robi trochę ciemno, a my jesteśmy jeszcze trochę wysoko. Mamy tylko jedną latarkę o wątpliwej jakości baterii z zeszłego sezonu. Odciski na palcach to najmniejszy dyskomfort, jaki aktualnie dokucza mnie. Najgorzej ramiona, moja poparzona twarz i ramiona, i plecy, i ramiona, i wciąż nic nie wiadomo, tak jak mówiłam. Cholera jasna. No wciąż idziemy wzdłuż. Idziemy, nie? Co chcesz powiedzieć?
Że wreszcie schodzimy i zjemy lody na Krupówkach. To jest najlepsze, co się mogło nam przydarzyć.
Sernikowe!
A jak nie będzie, to się popłaczę i tam będę czekał.
Ale może będą pistacjowe albo słony karmel.
No, albo.
Podsumowując wczorajszy wieczór, ponieważ y, zabrakło nam siły na trzymanie kamerki i światła odpowiedniego, bo studio nam wysiadło, lampy nam wysiadły i nie byliśmy w stanie nic nagrać. Ostatnie nagranie jest, jak wyruszamy ścieżką, licząc na to, że y, to będzie skrót i obejdziemy tą ładną ścieżką, która pięknie szła polanką.
W którym miejscu? Aha, to.
Co było dalej? <laughs>
Ale to był skrót. No był.
No był, był.
No tylko, że tam były trochę chaszcze. Kosodrzewinka nas przetrzepała.
Dobrze, dobrze podsumowane, że przetrzepała.
Konkretnie.
No, kosodrzewinka dała nam w kość.
No.
Tym bardziej, że już ją pokonywaliśmy w lekkim półmroku.
No.
I jak coś nam ewentualnie spadło, bądź tak się nam wydawało, to ciężko było ocenić.
Mhm. Ale raczej nic nie spadło.
Ale śmie- śmiesznie się po niej chodziło, bo trzeba było stawać już w niektórych momentach na te pieńki, czy tam gałęzie, żeby je odhaczyć, bo bardzo zagęszczone to było.
Coś można
I potem jak się schodziło, to ta noga z tyłu tak do góry leciała, bo tak odbijało.
Można było dostać w twarz.
No. No, ale jakiś tam skrót wyciągnęliśmy resztkami trzech procent mojej baterii na telefonie. Dośledziliśmy, w którą stronę iść, żeby wyjść z powrotem na szlak. Mieliśmy, jak to mój telefon powiedział, piętnaście minut na przełęcz.
A było z pół godziny.
Oj, więcej. Ja myślę, że z czterdzieści parę minut szliśmy na przełęcz Iwaniacką, a później ponad godzinę szliśmy do schroniska na tej latarce.
Więcej?
A teraz mamy Dolinę Kościeliska? Czy Kościeliską?
Ścisło.
Prezentując Polskę teraz, idę i wszystkim pokazuję, jaka ze mnie patriotka. I zahaczymy może o jakieś jaskinie i może pójdziemy na Krupówki, może znajdziemy transport do domu i może jakoś wrócimy.
Może. Aby tak.
No. To ten. Ostatnie tam ten, ten.
Tego. Widoki górskie.